Cześć, no witajcie, jestem Agro Adam, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ze mną jest dzisiaj Kenneth.
Siemaneczko widzowie, ja jestem Kenneth i dzisiaj ze mną jest pan Agroadam. Dzisiaj robimy...
Tak, witam.
No, jakby u niego, u pana Agroadama na kanale będzie jego perspektywa, czy jak coś tam mówi, będzie na jego kanale, a u mnie na kanale będzie moja. Więc z mojego ciągnika, a u niego z jego ciągnika.
Tak.
Dzisiaj robimy strajk rolników w naszej małej wiosce. Tutaj no farmer, no food.
Tak. Tak jak kolega, mój sąsiad powiedział, ten film jest na dwie perspektywy.
Zaczynamy.
Jedna będzie u mnie, którą widzicie teraz, druga będzie u sąsiada. Dzisiaj, tak jak mówiłem, będą strajki rolników, ale na początek, o, tutaj piękna tablica, też mam tablicę. Na początek przedstawię wam gospodarstwo, bo jeszcze go nie widzieliście. To jest betoniarka do zaprawiania nasion.
Gdzie ty masz tablicę?
Tu jest w stodole. Tu jest buda, tu jest rowerek, tu jest domek, tu jest stodoła, tu jest obora, mam jedną krowę na razie. Tu jest przyczepa, taka o, 30. Tu jest kombajn Vistula, tu jest kultywator z tyłu brony, do kultywatora podpięty. Tu jest Ursus T385A, którym dzisiaj będę jechał na strajki. Tutaj w stodole jest wiaderko. Tu jest właśnie tablica na strajk. Tu jest przyczepa, co mówię, prasa.
Dobra, widzimy się już zaraz. Nie. Dobra widzowie, tylko musiałem coś sprawdzić. W takim razie już jedziemy na strajk. Przypominam wam o subiczku i łapeczce w górę i wpadajcie do linku w opisie dwóch linków. Pana Agro Adama i Geometriego.
I właśnie, również przypominam o subiku na naszych dwóch kanałach.
A tylko tak cofam.
I zapraszam też do opisu, tam są linki do kanału Geometriego i Kennetha.
No ta. Dobra, tylko zamykam drzwi u mnie.
Taka piękna tablica.
Ciągniczku. O, to jest...
Światełka sobie odpalię, ja jeszcze odpalę tego koguta.
I co jest? Czekaj, bo nie mogę zamknąć drzwi. O, dobra, jest zarobiście. Dobra, światełka, wszystko oczywiście.
Jakby co, jedziemy 7 na godzinę, sobie ustaw ten tempomat, klawiszem 1, a 3 aktywuj. Nie, czekaj, ja pojadę pierwszy.
Jest. Dobra, blokujemy drogi gdzieś, na pewno.
Czekaj, ja jadę pierwszy. Chodź teraz troszeczkę przygazówkę damy na plac i z placu później zdecydujemy, w którą stronę jedziemy.
No.
Dawaj za mną. Tutaj oczywiście światełka, kogucik.
Ile jedziemy na godzinę?
Tak. Na razie 7. Znaczy teraz dowolnie, a później 7. To jest staw. Tam w oddali jeszcze, jak można było widać belki.
Mnie może troszkę lagować, bo ja mam OBS-a i wszystko. Ja mam Discord, ja mam większość włączonego.
No mnie też.
Ja nawet Steama.
Dobra.
Ustaw się tutaj za mną.
Takie ogromne lagi, co wy macie, to po prostu wina OBS-a, nie? A nie akurat mojego kompa, bo farming delikatnie też mi laguje, ale... No, stoję.
Dobra. Chodź tutaj. Ojej, jak tam walnęło u ciebie. Chodź tutaj do mnie.
No.
W którą stronę będziemy jechać?
Mi się wydaje, że tam...
W tamtą stronę, tak?
Tak.
Dobra, to jedziemy.
Dobra, czekaj, na tempomacie 7 na godzinę.
Jedziemy 7 na godzinę.
Czy jak to się zmniejszało?
Żadne tempomacie.
Dobra, 7 na godzinę.
7. Albo jednak 8. No i dobra.
Dobra, tempomat włączony, jedziemy. Awaryjki, awaryjki włącz, awaryjki.
Kierunek i jedziemy. Dobra, w ryj. No, i jedziemy. Tak tutaj. Dom też czasami.
No.
No. Tego się na pewno nie spodziewali się, że coś takiego zrobimy.
No.
Jedź może, czekaj. Dobra, teraz aktywuj tempomat. Cały czas trąbimy. Też w tym strajku nie chodzi o to, żebyśmy blokowali drogi normalnym ludziom zwykłym, tak jak tutaj o, utrudniali im żyć. Tutaj później pojedziemy po paszę. Tylko po prostu chodzi o to, żeby blokować też skupy, tam gdzie przyjmują zboże.
No.
No. Też może po tych strajkach może ceny podniosą, ale wielka niewiadoma. Na razie jest taki ostrzegawczy, bo tylko dwa ciągniki.
Czekaj, jedźmy tak slalomem. O, coś takiego.
Gdzie slalomem?
Znaczy ja tak środkiem będę jechał.
Gdzie? Dobra. Ja też. Dawaj, to na niego, bo nam zajechał drogę.
Patrz, patrz co robię, patrz co robię.
No nie, <laughs> już tak nie będziemy.
I po lusterku.
No i co, też zrobimy trasę, ale taką krótką. Zapisywanie się włączyło. Ja wam pokażę, dokąd zrobimy trasę. To będzie taka krótka bardziej. Trasa będzie no gdzieś od dotąd.
No to tylko o naszą wioskę chodzi. To my tu mamy dużo skupów.
No. Patrzcie, tu czekajcie. Patrz, ile skupów tutaj jest.
No. Do którego jedziemy?
Co?
Do którego skupu jedziemy?
Do żadnego na razie.
Znaczy blokować dzisiaj.
Na razie tylko drogi. Dobrze, dobrze, dobrze jedziesz, dobrze jedziesz. Tylko uważaj na samochody z naprzeciwka.
No. Dobra, oprowa.
No. Uważaj, bo jedzie z naprzeciwka. Ej! A to co, zawracamy na tej krzyżówce już?
Nie wiem. A gdzie tu jest skup taki najbliższy? To może zablokujemy.
Ale skupów na razie nie blokujemy. Dopiero później. Poza tym skupy już wszystkie przejechaliśmy. To co, zawracamy tutaj?
No dobra.
Dobra. I w drugą stronę teraz.
Nie wypuszczaj ich, nie wypuszczaj, czekaj, ja ich...
No to o. <laughs> Ojej, przypadłem.
Nie, czekaj, ja im wjadę po prostu pod koła.
Dobra.
Tylko podniosę. Puść, puść, puść ich.
Jechać.
Dobra.
No i dość. O kurczę. Tutaj papiery. Nie, czy włączy mi się film na odcinku. Teraz zwiększmy prędkość do 10 na godzinę.
Dobra.
Szkoda, że takich trąb sobie nie daliśmy.
No. Dobra, mi się wydaje, że tu już możemy się ustawić, po prostu blokować drogi.
Ale w sensie, że jak się ustawić?
No po prostu w poprzek, bo tu jest główna droga. Dobra, dawaj się ustawiamy po prostu.
Myślę, że tak.
Ty się ustaw bardziej na drugim pasie. No tak. A czy ja tak bliżej siebie byśmy musieli, czekaj.
Dobra.
Tak żeby blokować.
Kurde, przejechał! Kubaniec jeden. Ja tu będę zatrzymywał ich. Będą chcieli przejechać. Jedzie jeden stamtąd. Dobra, jest gites. Cofnę trochę.
Polska, Polska. Róbmy taki trójkąt zrób.
To zatrzymuj, zatrzymuj, zatrzymuj.
Stój!
Bo ja się tak chcę ustawić, tak. No tak.
Proszę stać, tutaj stoi blokada tego. O, gites. Gdzie trąbisz? Dobra.
Opuszczamy to?
Nie, niech będzie podnoszone. Wtedy będzie lepiej widać. No. I koniec tego dobrego.
Zrób zdjęcia telefonem.
Znaczy no, dla nas złego. Telefonem i czekaj, ja wyłączę screeny z tego. Miniaturkę zrobię.
Dobra.
O.
Czekaj, nie, miniaturkę taką zrobimy. To ja sobie tu stanę po środku, o.
Jak to? O. Dobra, czekaj. Dobra, jest gites, klaśnięte. Mogą być widzowie teraz lagi u mnie. Z tego screena. No i co, chwilę poblokujemy i zaraz trzeba będzie wracać.
No. Akurat trafiliśmy na mało aut. Jeżdżą, bardzo mało aut dzisiaj jeździ.
No, tu jest minus.
Bo oznaczyli pewnie na mapie, że strajkują.
Na pewno, na pewno.
Mało.
Ja ci trąbnę.
Dzisiaj mało traktorów jest, bo ogólnie widzowie to strajk był ostatnio taki ładny, ale u nas we wiosce to ostatnio to policja przyjechała, a dzisiaj tak dzisiaj w niespodziewanym momencie tak się ułożyliśmy i...
No, oj, ładny. O, jadą. No właśnie, bo ostatnio to policja nawet była. Chodź! Tędy nie przejedziesz, nie ma opcji.
Czekaj, trzymaj tam ruch z drugiej strony, tylko przyjadę. Zawrócę.
Stać.
Ej, stój gościu, stój. Bo cię znajdę.
I tak nie przejadą, bo tutaj stoi ta, mój parpar.
No.
O tak, jedni czytają z tej strony, drudzy z tamtej.
No.
Dobra. Jeszcze tu sami. To już? Dobra.
Nie, a jeszcze nie czekamy, nie? Jeszcze czekamy, aż więcej ludzi. O, tu się zaczyna korek robić. Nie, tam jest większy chyba. O nie, tutaj zdecydowanie większy.
Gdzie? To ja policzę. Tu jest 8, a tutaj 9. To jest 9, to większy tutaj jest.
No i koniec. Czekaj, jeszcze zatrąbię.
Nie, ja jeszcze chwilę postoję. Nie wiem jak ty.
Ja też stoję.
A, Franek idzie. Franek sąsiad idzie. A on ma ciągniki w naprawie wszystkie.
Gdzie? Który? Ten?
No.
Tamten?
Ma ciągniki w naprawie.
Czekaj. Ja pójdę. Ty tam stój. Siema, Franek, co tam? A, ty nierozmowny widzę. Dobra, to nara. <laughs> Ty, co? Za jakieś 5 minut będziemy już jechać, bo zaraz policję wezwą i
No.
będzie trzeba jechać. Dobrze, trąb, trąb. Nie przejedziecie tędy.
Ej, idź do mojego klaksonu i posłuchaj, co robię.
Piękna to. <laughs> Dobra. To co, będziemy się rozwijać?
No, tylko jeszcze jednemu lampę zbiję.
Nie no gdzie, to już bez... Nie przesadzaj.
Obciążnikiem w maskę.
Dobra, jedziemy.
Czekaj, czekaj, bo za tobą jedzie, czekaj.
Też...
Uiu. Dobra, 10 na godzinę.
Tak, 10, dobra. Do gospodarstwa mojego jeszcze będziemy blokować. Kurczę, czekaj, bo mi tempomat coś zawiódł. Uważaj,
Co?
sąsiad, uważaj, bo tutaj jadą.
Dobra, no, lusterka nie będą mieli najwyżej. Dlatego tych znajomych ten oszczędzam, a tych innych to <laughs> sam widzisz.
A, bo tutaj tym
Dobra, sąsiad to jest.
białym samochodem to ten. Bogusław chyba.
No.
Ten to jakiś inny. <laughs> Ten to jakiś inny. Z nami to chyba ten Heniek jedzie. To go tam nie rób. Ej, gdzie we mnie wjeżdżasz? 10 na godzinę.
Jadę, jadę.
Dobra, zaraz koniec, bo tutaj już widać moją gospę. Jaki korek za nami.
Za rok jak będzie, no to znowu lecimy.
Jak co będzie?
Jak kolejny strajk będzie, to znowu lecimy.
A jak? Nam dwa razy nie trzeba mówić.
Dobra, tu już ciśnij do chaty.
Dobra, to awaryjki wyłączę.
Opuść se tylko ten sztandar i ja opuszczam, żeby awaryjki było widać, lecę.
No i dobra, ja już opuszczam. Znaczy no, podnoszę, daję kierunkowskaz i skręcam. A ty sobie tam tą dróżką koło mnie pojedź na swoją gospę, chyba że chcesz do mnie zajechać.
Jadę do siebie.
Dobra.
Czekaj, chodź zobaczymy, ile ich jedzie.
Oba.
Patrz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
4. No jedź ty pierunie jeden. 10.
Nie, ja tylko 9 naliczyłem.
A, to mało nawet.
Oni patrzą, jakie ładne ciągniki mamy.
No i co? A?
Zobacz, jak zahamują tutaj. Zobacz, patrz, patrz, patrz. O ten nie.
<laughs> Patrz jak się gapi.
Widzisz, patrz, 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 widzisz, jak się gapi, no.
O.
Dobra, jedź stąd, nikt cię nie lubi, co zazdrościsz takiego sprzętu. Dobra, jedź. Jedź, już ci mówię.
<laughs>
No jedziesz czy co? Tam masz drogę, patrz, widzisz super bohater. Ui, ui, widzisz, kurwa, ui. No, ty, no, dobra, ty jedź, bo cię popcham.
Już. <laughs>
Popchać cię?
Jechać wszyscy!
No.
Uważaj za tobą!
Nie, no go trzeba popchać ewidentnie. Jedź, kur... A ty co?
Jedź pierunie.
Ręce do góry.
Jedź pierunie, nie trąbisz.
Dobra, widzowie, z tego odcinka u mnie to już chyba będzie wszystko.
U mnie też.
Dziękuję wam za takie ładne... No, za takie ładne ogólnie... Jeżeli tu jesteście, to napiszcie w komentarzach, jeżeli dotrwaliście do końca. To napiszcie w komentarzach.
Napiszcie hashtag strajk. O, napiszcie hashtag strajk.
O, hashtag strajk napiszcie. Ja nie jestem rolnikiem, ale jestem strażakiem, ale no wiecie, no popieram rolników, bo wiem, dla świata.
Tak. No, tak więc w tym odcinku będzie wszystko. Ze mną był dzisiaj Kenet.
Dzień dobry i do widzenia. Kupię sobie trąbkę pierdzenia.
No i
Brat.
nara widzowie.
Nara, piu.